Powiem tak, po dzisiejszym dniu to będzie dobry materiał na dytkę, naprawdę.
Oj tak.
Siema, witam w kolejnym odcinku Dyntka Video z serwera Karna. Poszukiwanie spota zaprowadziło nas tym razem do Pałacu Zimowych Elfów. Ekipa miała na nie preję, a ja po prostu chciałem przepalić staminę. Biliśmy to w trójkę i jakoś to szło. No teraz wyciągnę. Następnym razem musimy to wbiegniemy do roomu, nie? Ale... Masz tą bombkę, chcesz zgubić?
Zajebista bomba.
Chyba za co.
Weź no podejdź tu.
Trochę poekspiliśmy i level trzysta dwudziesty pierwszy dobiłem już podczas gold bossów. Zanim jeszcze wybraliśmy się na goldy, spotkała nas całkiem zabawna sytuacja.
Ej, patrzcie, moja dupa.
Goldzia. O!
O!
<laughs> Będzie romans. Ty chyba tu do dziury nie wpadła. Kurwa! Nie, nie, nie! Padła! Kurwa, aż jej poradził!
To była?
Ja próbowałem ropnąć, ale ona się ruszyła na dole.
Dobra, kon, kon, content. Content.
Na dyntkę.
Co za chłop! Ja nie mogę.
Ale, ale, tak, ale tak z drugiej strony to Golden miał rację, do miasta trafiła.
<laughs> Ale teraz what the fuck ma pewnie w głowie, co tu się odjebało?
Krótszą drogą.
Te ledwo widoczne dziury z Heart of Destruction są przyczyną wielu zgonów wśród niskopoziomowych postaci. Musicie na nie uważać, bo łatwo w nie wejść przez przypadek i zanim zorientujesz się, gdzie jesteś i co się dzieje, zaliczysz zgon i szybki teleport do Temple. Takie dziury można spotkać przy wejściu na Goldy na Svargrond, Zao oraz Ankrahmun, a dwie kolejne, które czyhają na nieuważnych graczy, znajdują się w Edron oraz na zachód od mostu Dwarfów.
Dzięki za pomoc do mnie pisze. Wszystkie temple.
O kurwa.
Na, na, na,
Nawet nie wiem, co to było.
napisz tam, nie ma, nie ma problemu, polecam się.
Ja pierdolę.
Czekaj, muszę napisać. Myślałem, że będziemy razem chodzić.
Może, może jakiś wspólny team hunt?
Dzisiaj wypadło na Isabi. Mieliśmy dwóch M S-ów, ale to nie problem. Akurat tutaj, gdzie byśmy nie poszli, mobów było dużo, więc exp też się zgadzał. Na wszelki wypadek odpaliłem defa, chociaż może i bez niego jakoś by to poszło. Cztery...
O, pada, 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 pada.
Wyjebuje się, wyjebuje się! Gdzie jest Hosi? Gdzie jest Hosi? Gdzie jest Hosi? O!
Tu.
Kurwa, co jest? Czekaj, ja będę tak się cofał, ja się będę cofał, kurwa.
Ale czarne.
To niezły początek hunta.
Teraz pięć minut na zmianę gaci.
Być może ten def mnie właśnie uratował. Dzięki defowi biłem z resizera przynajmniej przez chwilę. Na pierwszym refilu nie miałem imbu przeciwko ziemi, a te zrobiłem przed drugim huntem i naprawdę sporo dało. Czułem to ja, druid, jak i M S podczas uchania.
Expa robiliśmy coś koło siedem K K na godzinę, a jak dopalaliśmy boosty już w czterech, to analizer pokazywał nawet osiem K K na godzinę. Po południu czekał nas boss run. Chcieliśmy w miarę regularnie zbijać wszystkie profitowe bossy, bo zbliżał się double exp i za coś trzeba było kupić boosty i training weapons. Pierwszy raz zbiliśmy bossa areny, którym był Maxenius, czyli chyba najłatwiejszy z nich. Goldy oczywiście zrobiliśmy sobie dla pewnego profitu, chociaż zabiliśmy jedynie dwa bossy. Wow!
Zabił, padłem.
Goldy, uciekaj, gdzie jesteś?
O kurwa.
O, ale jebnął!
Padłem.
No... Jednak coś poszło nie tak.
No zabrakło jednego hita, kurde, no.
Ja pierdolę.
Ale przynajmniej, Tak. przynajmniej lota dostałem. Ale dobra.
<laughs> Pocieszenie. Dziś nawet szarpnęliśmy się na Grave'a z Edron i też w miarę sprawnie poszedł. Problem jednak pojawił się na powrocie z Faceless Bane'a, po tym jak ponownie padło hasło przebiegamy. Tu przebiegamy do góry przynajmniej? Tak, ja odlurowuję tam za tym, dawać.
Lecieć?
Tak, go, go, go. To, to, to musimy przejście tu przejść, ja to będę lurował do góry. Dawaj, Nino.
O kurwa.
O kurwa!
Zamknął. Uh!
Fuck! Nino, dawaj, dawaj, góra, góra, góra.
Ej, nie, nie wyjdę, nie wyjdę, nie wyjdę.
Dobra.
Czekaj, nie wyjdę.
Dobra, idę do góry, idź do góry. Idę też.
Ej, nie wyjdę.
Fuck! Nie, nie!
Trap, trap.
Trap.
Kurde, padnę.
Nie! To trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się. Macie summona może?
Chodźcie na dół, chodźcie na dół.
Idę, idę, spróbuję do was tam zejść już. Tu mi się utama kończy, dobra.
Juka, szybko.
Dobra.
Juka, szybko, ma stres.
Ło! Kurwa!
Juka padł!
Padł. Kurde. Golden, pomóż.
Gdzie?
No hurra.
Kurwa on.
Kurda, ale padniesz też.
Już. A, to, to mam wskoczyć, czy nie?
<laughs>
To dobre.
Nie, no ja mam full, ja mam full manę na razie, czekaj.
Czekaj, czekaj.
To dobre przebieganie.
Ja mam spirytów dwieście, no może nie. A ja mogę...
Ja próbuję zrobić summona, czekaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No, widzę ciało.
Ten,
E, Maxi, czekaj, ja, ja mogę masany bić, to czekaj, może to w końcu padnie.
ten na górze wybijmy, no. No dawaj, to trzymaj to. Ja spróbuję, wiesz co, jak set na siebie może? A ty bij. I jak coś do góry lecimy tam. Tego na... Wybijaj tego, co jest nade mną. Nie wchodź tu gold!
Ale to...
Już wszedł chyba.
No, ale...
Co ty robisz? Wszedłeś?
Cofnąłem się, no. Ale bo tam są jeszcze cztery moby.
Dobra, wyjdziemy, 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 luźno.
Maxi, ale co, idziemy na górę i wybijamy powoli?
Góra, góra, tak.
Dobra.
Góra, czekaj, żeby nas nie zamknął, żeby nas nie zamknął. Czekaj, czekaj. Te, kurwa! <laughs> Tego na dole po lewej spróbujmy.
Macie tam miejsce, gdzie mogę tam stanąć tak z jeden, z jednym, dwoma mobami? Żeby wam
Nie.
Tej gościu, ja ci firebombę dam, czekaj.
pomóc wybić.
Nie mogę, ty musisz, Ninio, rzuć mu firebombę, ja to biorę na siebie.
Gdzie firebomb?
Na dół, żeby nie przyszły po prostu, żeby on mógł zejść i wejść na firebombę, dobra.
Chodź.
Trzymaj się, Nino. Ja już wychodzę stąd.
Dobra, już pomagam wam to bić.
Kurwa. <laughs> Ach, te rączki szybkie.
Ale to, ale, ale to zejście, ale to zejście Juki było mistrzowskie, nie?
Trzymasz się? <laughs> No Juka, już wchodzę. Puf, dętka.
No bo ja wszedłem i dostałem bombę za praktycznie całą utamę, już nie zdążyłem jej odnowić.
<laughs>
Ale spirytów mi idą, ja pierdzielę.
Dobra, chodź.
Ważne, że żyjesz, kurwa, jebać wszystko.
Ja, ja już miałem kry, tutaj kryt z tobą, ale ty, wiesz, ja zapomniałem, że mogę się leczyć tym, bo ja myślałem, że na Utito stoję i tylko, i tylko spiryty piłem.
Saving fucking stamina, guys!
Ja tylko spiryty piłem, nie? Zapomniałem, że miksturą mogę się leczyć jeszcze.
Ja pierdolę.
Tak blisko wyjścia, nie?
Dziękuję za materiał na dyntka video. Kolejny poranek spędzony na słonecznym Isawi. Podpuszczony przez Mumcie próbowałem, aby Analyzer pokazał dziesięć K K na godzinę. Mimo dwóch prejów na exp i boosta udało się dobić tylko lekko ponad dziewięć przecinek osiem K K. Na drugim refilu byliśmy już w pięciu, ale exp spadł może tylko osiemset k, więc było całkiem dobrze. Bestiarka wciąż czekała na wbicie. Tak w sumie się stało, że Young Goane wpadł do bestiary, co dało mi pięćdziesiąt punktów, a do tego możliwość odpalania na nie czarma. Oczywiście chodziło o Dodge'a. Nie tak dawno zrobiliśmy finał Goldów, za który dostaje się niebieskie jajko Vibrant Egg. Po jego użyciu z automatu dostajemy Mounta Sparkiona. Nie wiem czemu, ale nie chciałem go wcześniej używać, a właśnie tego dnia mi się odmieniło, więc dosiadłem nowego Mounta. Przynajmniej tego nie da się sfailować. Już od chyba dwóch tygodni miałem wejściówkę na bossy Deeplingów, a jakoś tak wychodziło, że albo nie było Jaula, albo mi się nie chciało, w sumie to nie pamiętam. I mniejsza o to, bo właśnie w ten dzień Jowl był i udało mi się uczestniczyć w jego zbijaniu. Loot był naprawdę dobry. I zasada. Chodźcie.
Anka, na mnie, Anka, na mnie, Anka.
In, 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 all in. Wszyscy są? Raz, dwa, trzy, Anka jest, Pekos jest, dobra, bijemy.
No,
Dobra.
Jej.
ja nic.
Deflet, Scarlet i Def Lorica, znaczy chestplate. Elo!
Jest przez plate?
Tak, patrz.
Jeszcze raz co?
No patrz, kurwa.
Nice.
Cyk!
Dobrze. I Lorika jeszcze?
Nice, nice.
To dobrze.
A, Lirika.
No i gitarka.
No fajnie.
No, chestplate to najlepsze, co może spaść. Oprócz niego wyluciliśmy Dept Kalsei, Axa, dwie Dept Loriki, Macę, Shielda oraz...
<laughs> Drugi Ornet chestplate!
No i dobra.
Już dzisiaj mu mówiłem, że Jerry'a.
Wypadł weekend, ale nie był to zwykły weekend, była to majówka. Mimo chęci, nie udało mi się grać tyle, co bym chciał, więc cały majówkowy weekend opiszę w jednym punkcie. Jak był team, to coś tam pobiliśmy Isawi, a tak to chodziłem sobie na solo exp podobijać bestiarki. Kac morderca nie ma serca, a majówka trwała w najlepsze. O, padłem.
Kurwa.
LOL.
Innego golda.
Bum.
To nieźle.
O kurwa.
Ja. Wychodźcie.
Nie wiem.
Ale mnie zbombiło.
Yy, żywioł dostałeś, żywioł.
Zabijamy to.
Ten druid mi podbiegł pode mnie, dostałem tym bombą i potem jeszcze Duke mnie zajebał z wave'a.
Ej, wy wyszliście?
No.
Kurwa. Dobra, idziemy po blesy.
O, no kurwa.
Z bestiarek udało mi się dobić na przykład Serpent Spawny, Soul Eatery i Eternal Guardiany. Wszystkie te moby oczywiście występowały na Banucie. Tam wpadło też sporo medus, a hydr zostało mi do końca tylko sto sztuk. O taskach chyba nie muszę wspominać. Podczas robienia questu na kostkę spostrzegłem, że wolne były lava lurkery, to skorzystałem z okazji, by dobić tam bestiarkę i tak się złożyło, że dobiłem sobie również bestiarkę na Barclesach. Mam już te dwa spoty z głowy i w sumie to dobrze, bo nie ma tam luta, mimo że ekspert na solo granie się zgadzał. Tego dnia zabiliśmy gildią też Warzone cztery sześć, dzięki którym odblokowałem sobie imbu na plecach. Z racji, że był to event gildyjny, nie będę wrzucał materiałów z tego wydarzenia. A nie mogę jeszcze zapomnieć, że bestiarkując na Isle wykonaliśmy dla całej drużyny questa na Nightmare Teddy.
Dużo expa to daje.
Nie. O.
Essa! <laughs> Dobra, daj Berteli.
<laughs>
Dobra, jeszcze został nam jeden, to zrobimy. No tak jak widać, strasznie dziwne te dni były. Niby coś expa ruszone, jakieś tam bossy zbite, a nawet i quest na kostkę został do połowy wykonany. Może lepiej, co się działo na majówce, niech na niej zostanie, a my lecimy dalej. Dzięki za oglądanie dyntka video i do zobaczenia w kolejnym odcinku już za tydzień. Piona!